Tak to właśnie Państwo zobaczyli, jaki wpływ na dzieciaki mają książki Michała Rusinka. Więc jeżeli chcecie, żeby Wasze dzieci czytały książki, w każdych warunkach powinny czytać Rusinka. Dzień dobry, z Festiwalu Gór Literatury mówią Karolina Korwin Piotrowska.
I Noemi Grin.
Wczoraj spędziliśmy cały czas, cały dzień w pięknym miejscu. To jest miejsce, które wygląda, jakby to była żywa pocztówka, czyli pod wiatami. Zobaczmy, co się działo.
Kto ty jesteś? Na pytanie, kto ja jestem, mogę odpowiedzieć gestem i pokazać siebie palcem. Jestem, jak widzicie, malcem, należącym do, wiadomo, do gatunku sapiens homo. Jestem ssakiem, dosyć młodym, na co mama ma dowody, mam i imię, i nazwisko, adres i to chyba wszystko. Lecz zależy, kto mnie pyta. Jeśli pyta mnie kosmita, mówię, robiąc dumną minę mu, że jestem ziemianinem. Jeśli inni zaś ziemianie mi zadają to pytanie, odpowiadam im okrzykiem, jestem Europejczykiem. Przede wszystkim zaś Polakiem. Jest widomym tego znakiem to, że ja po polsku gadam, myślę oraz odpowiadam z głosek świstem i szelestem na pytanie, kto ja jestem. To są
Jeszcze nie koniec, poczekajcie!
Wydaje mi się, że to, co jest ciekawe, i to nie ja wymyśliłem, tylko taki francuski filozof Gilles Deleuze, który powiedział kiedyś, że to w ogóle nie jest prawda, że my żyjemy w cywilizacji obrazu. Dlatego, że, że my żyjemy w cywilizacji klisz.
Karne to w piłce nożnej ostateczność. Gdy skończy się już czas regulaminowy, a rozstrzygnięcia nie przyniesie dogrywka, następuje seria karnych, która nie pozostawia już po sobie niczego. Można więc upatrywać w nich piłkarskiego odpowiednika umierania. Mierzymy się wtedy z czymś nieodwracalnym, wieńczącym, zamkniętym. Albo się wygrywa, albo się przegrywa. Nie ma już więcej miejsca na refleksję, kolejną próbę, poprawę czy odpłatę.
Wyszli na Letenskie Błonia, bo już się nie mieścili na Wacławskim Náměstí, w obronie wyższych wartości, w obronie, e, w obronie czegoś tak ulotnego jak e, e, praworządność, e, uczciwość. E, to jest jakaś taki, to jest jakiś taki budzący, e, budzący nadzieję i optymizm na przyszłość fakt, który, zwłaszcza jeśli się weźmie pod uwagę, że organizatorami tego, tych, tych wydarzeń, tych manifestacji są ludzie bardzo młodzi, są ludzie dwudziestoparoletni.
Já prostě jsem zaplať pánbu, že už skončila celá ta, ta nesmyslná éra, kdy autor měl být svědomím národa, kdy na něj najednou bylo navaleno tolik funkcí, protože prostě u malých národů eh, všechna ta národní obrození, kdy autor, literatura měli všechny jiné úkoly a funkce, než, než to, co literatura má. Já jsem byla strašně šťastná, že po roce osmdesát devět už s tím také nebylo, nebylo spojeno takové to elitářství, shromažďování funkcí různých cen a tak dále. Zároveň eh, já ještě chci říct, že já vždycky něco řeknu, ale já jsem ohromná optimistka. <laughs> Ve všem, jinak bych, jinak bych to nedělala. Ale k té literatuře vlastně pořád to doznívá, takže už jenom to, že na sjezdu spisovatelů vůbec, že se vede téma prestiž autora, nebo že se ztrácí prestiž literatury, to jenom ukazuje, co, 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 co je to za hrůzu. A naopak si myslím, že jako která doba byla, byla při, příhodná pro umění a tak dále. To vždycky přece vzniká navzdory, navzdory systému, navzdory době, navzdory tomu, kde stojíme. Vždycky je to jenom malá skupinka lidí, která potřebuje umění, literaturu. To nikdy ne, ne, nebylo víc. Samozřejmě žijeme v době, kdy ten neoliberalismus, ta podoba kapitalismu i do umění jako prosakuje, takže už se nerozlišuje produkt, čtivo, kvalitní literatura, to víme. Ale mus-
E, Więc ja muszę powiedzieć, że jakby dziękuję Bogu, że już nie żyję w takich czasach, kiedy pisarz ma być sumieniem narodu i ma brać na siebie mnóstwo innych funkcji poza pisaniem. To też mnie cieszy, że po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym przestaliśmy patrzeć na literaturę jako na taki obszar elitarny. Ci pisarze, którzy właśnie sprawowali bardzo wiele różnych ról. Natomiast no jest takie bardzo znamienne, że jednak cały czas takie tematy się pojawiają na zjazdach pisarzy, właśnie jak upadający prestiż, czyli jednak to tą grupę jakoś boli.
Chciałabym też powiedzieć, że myślę, że żadna, tak, tak naprawdę żadna epoka nie sprzyja sztuce, to znaczy sztuka, literatura zawsze powstają jakby w opozycji do, do różnego rodzaju systemów politycznych, do, do sytuacji historycznej. I to nigdy nie jest tak, że, że literatura trafia do tłumów. To jest zawsze jakaś taka wąska grupa, która, która potrzebuje sztuki, która ją rozumie. Chociaż oczywiście w czasach kapitalizmu, neoliberalizmu, jakby widzimy, że książka staje się trochę produktem po prostu.
Mest kvinnor men också män som sa att jag känner igen mig. Det var en otrolig belöning.
Najlepszą oceną tej książki, kiedy już się ukazała i co spowodowało też, że chciałam napisać drugą część, to ci wszyscy czytelnicy, którzy do mnie podchodzili, zarówno kobiety, jak i mężczyźni, przede wszystkim kobiety, ale też bardzo dużo mężczyzn, który, którzy mi powiedzieli, że rozpoznają się w tej historii.
Polskiemu towarzyszu. No jakby zgarnięto Żydów, żeby wynieśli te zwłoki, na wpół rozłożone, na wpół spalone, bo tam już leżało od tygodnia mniej więcej. I przy okazji właśnie, kiedy odpokutowując za zbrodnie N K W D, czyli za zbrodnie też teoretycznie żydowskie, co oczywiście zupełnie nie miało sensu, bo taki krewny daleki Lema, Henryk Heschele, który zginął w tym w dokładnym samym pogromie, w ogóle był w tym samym więzieniu więziony przez N K W D i torturowany. Więc całe to skojarzenie, które było podstawą propagandy, propagandy hitlerowskiej, właśnie, że komunizm równa się Żydzi, no oczywiście w ogóle było bzdurą.
Cały Festiwal Góry Literatury zaczął się bardzo mocnym artystycznym uderzeniem, koncertem zespołu Lao Che i zakończy się równie mocno koncertem zespołu Pablo Pawo i Ludziki pod wiatami we Włodowicach o dwudziestej pierwszej trzydzieści, ale wcześniej o dziewiętnastej czterdzieści pięć Paweł Sołtys, lider tego zespołu, porozmawia z Irkiem Grinem.